Pytam dlatego, że pan napisał, że żadna w Polsce firma nie prowadzi, jak dokładnie cytuję, swojej działalności zgodnie z prawem. Pytanie, czy pana też nie prowadzi zgodnie z prawem.
Żadna. A czy w pana firmie ma pan instrukcję
Ale pytam się pana, czy pan prowadzi zgodnie z prawem pana firmę.
A nie, to są dwa zupełnie inne pytania.
Bo pan... Nie, ale moment.
Nie da się w Polsce prowadzić firmy dokładnie zgodnie.
Czy pan nie prowadzi?
Żadna firma nie prowadzi, nawet Orlen.
Ale pan nie prowadzi.
Żadna firma.
Czy pan przyznaje, że pan nie prowadzi?
Pana również. Pan również.
Ja prowadzę zgodnie z prawem. Miałem też...
A ma pan instrukcję korzystania z radia w swojej firmie?
Nie mam radia w swojej firmie.
A w samochodzie?
W samochodzie mam radio.
A ma pan instrukcję korzystania z tego radia? Czyli pan nie prowadzi legalnie.
Ale moment, to skąd pan wie?
Momencik, momencik, na sekundkę pauzy.
A może ale samochód jest prywatny. Ale samochód jest prywatny.
Mamy na to wszystko procedury.
To nie jest firma.
Pytanie w takim razie od Sławomira Mentzena do Ryszarda Petru. Proszę spokojnie w 30
Proszę bardzo.
W swojej karcie BHP, w swoim zakładzie pracy, mówiąc językiem kodeksu pracy, ma pan karty dotyczące substancji chemicznych, których pan używa, takich jak płyn do mycia naczyń.
sekund ułożyć to pytanie.
No i co?
No nie wiem, pytam, czy ma pan.
Ja nie prowadzę akurat tych spraw. Wiem, że wszystko ma zgodne z prawem, bo miałem ostatnio jedną i drugą, i trzecią kontrolę.
Miał pan szkolenie z mycia naczyń?
Miałem wiele razy. Miałem wiele razy szkolenia BHP. I chciałem tylko spytać, bo pan nie odpowiedział na pytanie. Rozumiem, że pan przyznaje, że pan prowadzi swoją firmę niezgodnie z prawem. I pan łamie prawa, będąc tego świadomym.
Ja przyznaję, że każda firma w Polsce prowadzi działalność nielegalnie, ponieważ nie da się spełnić tych wszystkich przepisów.
Ja wiem, tylko... Ale przecież pan jest doradcą podatkowym, czyli rozumiem, że pan robi prowadzi te porady tak, żeby to było zgodne z prawem, ale nie niezgodne z prawem.
A ja nie powiedziałem, że firmy łamią prawo podatkowe, tylko nie działają zgodnie z prawem. To prawo jest naprawdę bardzo szeroko pojęte.
Czyli rozumiem, że...
Mówię o przepisach takich jak KML, mówię o przepisach takich jak RODO, jak prawo pracy, jak przepisy BHP. Wie pan, przepisy BHP nawet mówią, jakiego koloru musi być biurko w pracy. Ja na przykład przyznaję się, mam czarne biurko w swojej pracy. Ono jest niezgodne z polskimi przepisami dotyczącymi BHP. Gdyby przyszła do mnie inspekcja pracy i zobaczyła, że to jest...
I nie była? Czy była przed chwilą?
No była.
No była i panu powiedziała, że jest okej.
Ale im powiedziałem, że nie mam umowy o pracę, dlatego mogę mieć czarne biurko, ale mój pracownik już by nie mógł, musiałby mieć jasne.
Czyli było legalne. Czyli było legalne.
My mamy białe, prawda?
Tak, mamy białe, ale fascynuje mnie, obaj jesteście...
Ale to jest czarne.
Tak, ale obaj panowie jesteście przedsiębiorcami, to jest niezwykłe i mówicie, że tu kontrola, tu co chwilę kontrola.
Ale z białym pasemkiem.
No taka jest Polska.
Świetnie jest być przedsiębiorcą w tym kraju. Dobrze, kończymy w takim razie blok.
Taka jest Polska. Dzisiaj.